Była pani aktywistką, czy, czy Strajk Kobiet, czy Kongres Kobiet i tak dalej. I to są organizacje, które walczą o te ideały, zero kompromisów, tak. A potem się wchodzi do Sejmu, ma się jeden głos, a i tak trzeba odpowiadać za, za to, że tych ideałów nie udaje się zrealizować. Jak się zmienia ta perspektywa?
Znaczy to jest najtrudniejsze, bo kiedy jest się w tym świecie aktywistycznym czy w świecie organizacji społecznych, można być bezkompromisowym i, i żądać wszystkiego, tak? I tymczasem potem przychodzi się do Sejmu i okazuje się, że nie da się wywalczyć związków partnerskich i że trzeba zagłosować za jakąś wersją, która nam nie odpowiada, albo że nie da się wywalczyć legalnej aborcji do dwunastego tygodnia i trzeba kombinować, czy w jakiś inny sposób. Nie można wyjść na ulicę i zażądać y, zmiany, bo, no bo jest się już po tej drugiej stronie i to jest na pewno najtrudniejsze. I to, że mamy dyscyplinę klubową i jeśli ja oczekuję od Romana Giertycha, że zagłosuje za ustawami dla mnie ważnymi, to inni oczekują ode mnie, że ja też zagłosuję czasami wbrew swoim przekonaniom.